Niestety, mam dla was przykrą wiadomość. Siemanko, ja jestem Zizu, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Survivalu. U mnie niewiele się zmieniło od ostatniego odcinku, w sumie nic. Nic, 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 no trochę. Była wyprawa ostatnio na live'ie, chyba wiecie. A dzisiaj trochę pozwiedzamy mapkę, trochę zobaczymy. Mam jeszcze zamiar zrobić mega piec do przepalania. Niestety, mam dla was przykrą wiadomość. Niestety stało się coś, co wstrząsnęło mną. Wstrząsnęło mną. Tu wyrównałem. Mamy konika z wyprawy. Ale coś się stało. Nasze pająki. Nasze terrarium. No puste, nie? Masakra, nie ma pająków. Nie ma pająków, wszystkie pająki zniknęły, wywiało je. Niestety. Zginęły, więc terrarium z pająkami nie udało się zrobić w Minecrafcie. Mega mi smutno. A taki był zamysł, taki był fajny plan. Niestety, jak pewien osobnik na live mnie poinformował, pająki spadając więcej niż 3 klocków dostają obrażenia. I niestety moje pająki spadały w tym terrarium na właśnie ziemię i to im zadawało damage. A terrarium na 3 klocki, czyli takie wysokie, nie miałoby sensu, nie miałoby sensu bytu. Więc dzisiaj oficjalnie terrarium jest puste. Ale nie ma co się złościć, nie ma co się smucić. Lecimy zrobić coś pożytecznego, czyli ten mój kochany piecyk. Oczywiście na ostatnim live'ie znalazłem enchantowane złote jabłko, Enchanted Golden Apple. Jest super mega, dawno już nie znalazłem jabłka, nie pamiętam czy w tym roku, w tamtym roku, na tamtej edycji nie znalazłem tego jabłuszka. Teraz mi się udało. I mam nadzieję, że spoko to wyjdzie. Ja jestem mega zadowolony. Teraz macie klip właśnie z tego momentu, co znalazłem to jabłko na wyprawie. Nie wiem, czy to koń się zmęczył, czy stanął dęba o tak. Ty, kolejna piramida? Czy w tej byliśmy? Nie wiem. To jest chyba kolejna. Ty, ile piramid dzisiaj znalazłem. O, przepraszam. Kłoniu. Zostawię ci światło w sumie. <gasps> Ja! Serduszko na czacie! Ja pierniczę!
Ja! Dobra, więc szybko instrukcja, jak zrobić fajny piecyk. Więc tu wystarczy, że dajemy leje, które są skierowane w dół. Tu musimy pierdzielnąć skrzynki. Oczywiście nie tak, bo to ja zrobiłem źle. Nie tak, no. Jaka złośliwa ta skrzynka jest, no. Patrzcie, tak, o. O, mamy podwójną skrzynkę. Teraz pod lejami musimy wstawić piecyki. I pod piecykami dajemy znowu leje, a pod lejami stawiamy skrzynki. I teraz, jeżeli będziemy coś chcieć przepalić, wrzucamy do tej skrzynki, nie musimy tu schodzić, to leci tu, tu i tu. Dobra, jak to ma działać? Bo brakuje nam paliwa. A paliwo dodajemy od... Czekajcie, od boku trzeba postawić z tyłu. Czyli wystarczy, że tu stawiamy hoppery. I na nasze szczęście, nieszczęście zabrakło mi skrzynek. I tu mamy skrzynkę na wungiel, tu mamy skrzynkę na itemy, co chcemy przepalić. Teraz jeszcze ustawiamy tylko i wyłącznie tutaj dźwignię. I tyle. I nasza automatyczna przepalarka jest dobra. Tutaj będziemy trzymać expa i będziemy go wybierać po przepalaniu w dużej ilości rud, dużej ilości rzeczy, więc ja to oczywiście pokoik musimy wykończyć, więc aż iż gdyż ponieważ zaraz się widzimy w wykończonym pomieszczeniu. I pyk! Tak wygląda nasz pokoik z całą zawartością szybkiego piecyka. Szybki, nie szybki, chodzi o to, żeby expa zbierać tutaj. Oczywiście węgiel. Zaraz przetestujemy, weźmy sobie 4 staki. To wrzućmy tu. I tak, wrzucamy węgiel do pojemnika, gdzie jest załadowywany do piecyków. Zobaczmy, czy piecyki się napełniają. Napełniają się, napełniają się. I teraz mam dużo rud do przepalenia. Uuu, dźwięki. Tu nie mam nic do przepalenia? Nie mam nic, dobra. I tutaj wrzucamy do przepalenia rzeczy.
I zobaczmy, czy dwa piecyki zaczynają działać. Tak, dwa piecyki przepalają. I jak się przepali, tak, ląduje w skrzynce. On off, tu trzeba tabliczkę zaraz postawić. Jak jest on, jak jest off. A jak po prostu damy niżej, to zablokuje nam. Dokładnie, widzicie, iron zostaje. I możemy zabrać z piecyka expa, bo piecyk, jak wiecie dobrze, w Minecrafcie magazynuje nasz towar. Tutaj mam dwie skrzynki puste na po prostu rzeczy, jakby się przepełniło. A ja nie muszę schodzić po prostu na dół, nie muszę wrzucać do piecyka. Potrzebuję kamień, przepalam kamień. Później w przyszłości, albo na live'ie planuję zrobić po prostu pod spodem taki magazynek na przepalone rzeczy, co będzie się sam segregował. Niestety nasze pajączki, moje pajączki, nasze terrarium nie wypaliło, ale terrarium zostało, więc postanowiłem, wpadłem na genialny, głupi pomysł, że to terrarium wypełnimy innymi zwierzątkami. A cała renowacja terrarium, renowacja, aranżacja, przebudowa odbędzie się dla was w sekundę, dla mnie trochę dłużej to potrwa, mam nadzieję, że niedługo, więc za chwilę się przekonacie.
One eternity later.
Właśnie się moje terrarium zmieniło już, chyba możecie podejrzewać, że coś tu się jednak zmieniło. I co tutaj będzie dalej? Ja jeszcze tutaj mam takie fajne świeczuszki. Świeczuszki to podobno są świeczuszki. Nie wiem, czy to będzie świecić, mam nadzieję. Takie dodatki. I ja potrzebuję wrócić do bazy i sobie posegregować, w sensie wyrzucić wszystkie itemy. Mam nadzieję, że to fajnie wygląda. No super, tu jest woda, spoko. Uzbierałem trochę trawy i lecimy za naszą wieżę donatorów. Hello, my friends, patrzcie, co mam. Kochamy się, tak jest. Dobra, który ma bebzol? Ty masz bebzol, czy ty masz bebzol? Nie, ten ma płeski, to jest ten. Dobra, ten ma bebzol. Poszło? Są! Są! Są dwa jajka. Więc uwaga, mamy na łopacie Silk Touch. Tak jest, magic. This is magic, mamy dwa jajeczka, więc spoko. O to mi chodziło. Au. Dobra, mamy dwa jajka. Ustawiamy jajka. Wchodzimy na górę. Tu jest oświetlone wszędzie. Jeszcze tu na wszelki wypadek zapalę. Zapalę. Tu jeszcze zapalę, żeby nic się nie zespawnowało. Uważamy na jajka, ostrożnie! Ostrożnie, ja tu się czaję. Włączam F1 i timelapsik leci.
Nie uwierzycie, godzinę czekałem. Godzinę czekałem, żeby ten mały pyrpeć, ten tu żółwiczek, to jajko też już prawie doszło, żeby ten żółwiczek się wykluł. W końcu się udało. Masakra, naprawdę, tyle czekania. Po żółwiczka mam nadzieję, że tu gdzieś nie wejdą, nie urośnie nagle i się nie zepsuje. Ja stąd się ewakuuję spać i zaraz pogadamy. Masakra, w tle możecie słuchać stukanie, bo sąsiad o godzinie, uwaga, 7:30 zachciało mu się coś robić w domu, mieszkaniu i napierdziela mi młotkiem. No niestety nie zawsze jest cacy, czasami się takie rzeczy zdarzają, ale żółwik pływa, żółwik jest w wodzie. 40 minut czekałem, żeby ten żółwik wykluł się. 40 minut. Ty berbeciu mały. Drugi też już jest na bliskiej drodze do wyklucia. Ja pierniczę, widzieliście ten timelapse? Ja oczywiście muszę go jeszcze bardziej skrócić, bo to jest masakra. Słyszycie, jak napieprza tym młotkiem? Ja pierniczę. Ja od jutra zaczynam remont, też będę im napieprzał. Od 6:50. Będę już gotowy z młotkiem, nie? Mój plan na dzisiejszy odcinek się udał. Mamy nowe zwierzątko, nowe terrarium. Niestety rip dla pajączków. 5 pajączków poszło spać. Ale będą dwa żółwiki. O, jaki ty jesteś słodziutki! Jaki ty jesteś kochany mały. Dobra, więc jak wam się podobało, to dajcie lajka dla tego żółwiczka, dajcie suba dla tego żółwiczka, dajcie wszystko, co macie, udostępnijcie ten film dla tego żółwiczka i dla następnego. Ja byłem Zizu, żegnam się z wami, cześć, czołem, więc subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie, pa pa!